Dobra, to jest ten sklep. Na ten sklep będziemy napadać. Tylko że to jest, ludzie, taki mały problem, że tutaj chyba są na zewnątrz kamery. Także tutaj troszeczkę będzie... Tutaj mogą być małe komplikacje. Kurczę, nie wiem, myślę, że nie będziemy musieli celu wymieniać. Czekajcie. Kontakty. Dzwonię do tej ekipy, która tam miała tutaj przyjechać, napadać.
Siema.
Matthew, słuchaj, bo tu jest mały problem, bo tutaj chyba są kamery na zewnątrz. Coś wystawało, jak przejeżdżałem. Nie wiem, czy ich tutaj więcej nie będzie. Także ja zatrzymałem się troszeczkę dalej, także podjedźcie tutaj trochę dalej do mnie. Ja tu będę przy drodze stał i jakoś się tam zakradniemy i obadamy teren, wiesz?
No dobra, dobra, no to jedziemy.
Jestem bardziej, bardziej za bankiem jestem, także dawajcie tutaj do mnie, na razie.
No dobra, dobra.
Bo w sumie ludzie, kurde, jak podjedziemy, kamery będą nas nagrywały, że coś się tam kręcimy, kombinujemy z Sanchezem, no to nawet ich wyłączenie <laughs> może nam niewiele dać, tak? Bo jednak nagra... Na, no to byłoby podejrzane, tak? Że ktoś się tutaj kręci Sanchezem, samochodem, nagle kamery przestają działać. Jeszcze kamery wewnątrz to spoko, tak jak w poprzednim wypadku. Tam nie rejestrują tego, co się dzieje na zewnątrz. Ale jakbyśmy sobie tutaj tak podjechali i stanęli, to byłby, byłby przypał. Jeszcze musimy wykombinować, ludzie, raczej tam w środku zobaczyć, czy jest jakiś monitoring. A jakaś obsługa monitoringu. Ewentualnie, nie wiem, może jakieś zasilanie odetniemy, nie wiem, bezpieczniki wyłączymy. Tam na pewno jakieś skrzynki będą. O, czekajcie, chyba jadą. Sanchezami jadą? Aha.
Jesteśmy.
Spoko. Więcej, więcej nas nie będzie, tak? Tylko wy tutaj przyjechaliście.
Tak.
No my.
No dobra, to, to wystarczy. Tylko czekajcie, kto napada na ten, na ten sklep? Czekaj, ty, ty jesteś Michael, tym, będziesz gadał z policją, tak?
No ja, Joker.
No ta, Michael gada, ja tam
Tak.
Matthew...
będę...
A Jack? Gdzie jest Jack?
On jest zakładnikiem gdzieś był.
No Jack, no to przecież nie jest potrzebny, on jest zakładnikiem.
Właśnie. W ogóle będę z nim gadał, to będę mieć głos taki.
Aha, to tylko wy tutaj przyjechaliście, żeby się dowiedzieć co i jak. No dobra.
Hello, hello.
Tak, tak, jego tam później ogarniemy, ustawimy go.
Chociaż mam nadzieję, że przypału z Jackiem nie będzie.
Może być taki głos?
Dobra, chodźcie, chodźcie za mną, pojedźcie za mną kawałek.
Nie, nie powinno być.
Weź światło było.
Dobra, chodźcie. Dobra, patrzcie, jest, jest kamera z boku jedna. Chowajcie się za murkiem. Ale jest tutaj jedna kamera z boku. I tutaj jedna też z tyłu jest, masakra. Ale tutaj dużo kamer jest na zewnątrz. Tam chyba nie było kamer, nie? W tym pierwszym miejscu na zewnątrz. Ale tutaj...
Nie.
Tutaj co najmniej trzy są. Chyba jeszcze coś po lewej stronie będzie.
Dobra, słuchajcie, możemy zrobić tak. Bo tutaj widzę, że jakaś skrzynka jest, nie? No przydałoby się teraz te kamery, te kamery wyłączyć.
No, no, no.
Nie wiem, może ja tam przeskoczę i jakoś spróbuję to ogarnąć, nie?
To nie wiem, to czekaj, podsa- podsadzimy się tutaj we dwóch.
Dobra, to dawajcie.
Raz, dwa,
Dobra. Ej, słuchajcie, tutaj jest zasilanie, no, do kamer. Czekajcie, coś wykombinuję. Jakie mam animacje? Praca. Podaj rachunek, rolnik, napraw auto, praca pod maską. O, młotek.
Ty, weź mnie tam podsadź, to później wiesz, go podsadzę, no i poda mi rękę, wiesz o co chodzi, tutaj zrobimy.
Wyciąga bezpiecznik od kamery, przez co kamery przestają działać.
No, to dawaj, na trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra, słuchajcie, kamery powinny ten... chwilowo nie działać. Wyciągnąłem bezpiecznik, mam go ze sobą. Tylko nie wiem, czy później będziemy go musieli dać z powrotem, wiecie?
A dobra, to ten. No a to najwyżej jakiś pewnie mechanik czy ten.
red.
Dobra, chodźcie, szybko ogarniemy, póki kamery nie działają. Nik- nikogo tutaj nie ma.
Ktoś podjedzie.
Chodźcie po, po Sanchezy.
Sorry.
Nie no, ludzie, wiecie co, może y, musimy chyba później ten bezpiecznik włożyć z powrotem. Bo... Nie no, na pewno by się ktoś skapnął, że te kamery nie działają, tak? No jest noc, ogółem sklepy są pozamykane, jakby tak, że teoretycznie pracodawców tam nie ma. Pracowników.
To jest mój, to jest mój.
Dobra, bierzcie byle co. Ale później, jak już się dzień zrobi, będziemy musieli szybko ten bezpiecznik włożyć z powrotem, także szybko musimy tutaj sprawę ogarnąć. W środku. No, tutaj jest kamera. Tam co widziałem z drogi. Tu jest też kamera, patrzcie. Dobra, zdejmijcie na razie maski. Niepotrzebne nam są. Czy są tu jakieś kamery w środku? O, tu jest jedna. Tu.
W środku jest jedna.
Jedna tutaj, czekaj, sprawdzę zaplecze. Tu nic nie ma. Tu jeszcze jest przejście.
No i tutaj nic nie ma.
Też nic nie ma, dobra, czyli jedna kamera jest w, w tym, w sklepie i trzy albo cztery na zewnątrz, tak? Dobra, spróbujmy wjechać tutaj Sanchezem.
No tak jakoś będzie.
Weźcie, dobra, weźcie dwa Sanchezy, spróbujcie wjechać do środka. Dobra. Tylko problem tutaj będziecie mieć z wyjechaniem, nie?
Dobra.
Bo teraz rozbita jest ta szyba.
Dobra, no to...
Spróbujcie wyjechać.
To daj, przetestujemy.
Łatwo wyjechać? Dobra.
U, chyba...
Trzeba jak najbardziej przy ścianie. Ała.
Dobra, to weź ten, albo próbuj, albo wyjdź, odejdź.
No spróbuj przejechać. Dobra, elegancko. Chyba sobie dacie radę.
Jak, naj, jak najbardziej przy ścianie, albo po prostu wejdź bary znowu. Otwórz mi drzwi, ja wjadę.
No.
Będziesz udawał zakładnika i otworzysz te drzwi. Dobra, i teraz powiedzmy, że jesteś zakładnikiem.
Dobra. Dobra, masz pistolet.
I dawaj.
Masz pistolet, tak?
No, no, no.
No i jazda, no.
Dobra, plan ucieczki, panowie. <clears throat>
To ja myślę, żeby plażą pojechać.
Plażą? Znaczy ogentu... Czekaj, poczekaj na niego. Michael, słuchaj, teraz plan ucieczki musimy wam jakiś ustalić.
No.
Nie wiem, macie tutaj kilka możliwości. Możecie przejechać przez tą górę i tam jest takie centrum handlowe. I tam można się skitrać, tam powinniście się ładnie przedostać. Ewentualnie możecie zjechać tutaj po tych skarpach. Tutaj są miejscami łagodne zjazdy. I pojechać albo w kierunku miasta, albo w kierunku Paletto.
Mhm.
Albo możecie się rozdzielić. Jeden pojedzie górą, jeden pojedzie plażą. Jak wam pasuje? Gdzie się, gdzie się czujecie silniej?
No ja bym chęt...
No, no, no. Ja bym wolał plażą.
Ja chętnie bym plażą pojechał.
Plażą wolicie? Dobra, to chodźcie na Sanchezy.
Ta, bo górą to nigdy nie wiesz.
A, dobra, yy, idę włożyć bezpiecznik z powrotem. Dobra, kamery znowu działają, dobra, chodźcie szybko. Tylko uważajcie, bo tu są po drodze kamery jeszcze te bankowe, nie? Patrzcie, tu są kamery, tu są kamery, chociaż one są bardziej skierowane w bok, także tutaj nie powinny widzieć tego miejsca. One bardziej tutaj widzą te podwórko. Ten teren banku. Ta, ta kamera nas na pewno nie uchwyci. Tamte... Tamte mogą nas uchwycić, ale tam mieliśmy maski. Dobra. I tutaj będą wiać plażą. O, tylko tu trzeba uważać, bo tu woda jest. <laughs> Tutaj łatwo wpaść do wody, słuchajcie. A nie chcemy znowu zatopić Sanchezów, już jedno dopiero co naprawialiśmy.
Dobra, tylko gdzie oni mogą teraz jechać? Kontakty.
Tak, co jest, Bary?
Słuchaj, Matthew, ej, ty miałeś mieszkanie gdzieś tutaj w pobliżu, nie?
No tak, tak.
Ty, a gdyby tak zrobić, żeby się tam około ciebie ukryć? Pasowałoby wam to?
A no to powiem ci, nie ma problemu. Dałoby radę takie coś zrobić.
Tylko nie wiadomo, czy nie będziecie mieć ogona, ale może to być waszym planem A, tak? Ukrycie się na mieszkaniu.
No tak, tak.
<laughs> Ten się gdzieś zapodział z tyłu.
<laughs>
Ty, Michael, słuchaj. Tutaj w pobliżu...
Schodów jest zarąbista miejscówka.
W pobliżu e, Michael ma mieszkanie. To jest bardzo blisko stąd, także...
Nie. Ten ma. Matthew.
Matthew ma mieszkanie.
A czyli Matthew, sorry, Matthew. Matthew ma tutaj w pobliżu y, mieszkanie. Także możemy... Możecie się tam ukryć w tym miejscu. Czekaj, Jack do mnie dzwoni. Halo, Jack?
E, Bary, jakby co jedzie
Co? Powtórz.
Policja jedzie.
Gdzie?
Tam, gdzie wy przebywa.
To znaczy gdzie? Bo my jesteśmy na molo aktualnie.
To nie, nie idźcie do sklepu, nie idźcie do sklepu.
No spoko, już sklep porzuciliśmy jak coś. Dobra, rozłączam się.
Bo jakby co sklep.
Ty, słuchajcie, Jack mi dał info, że akurat ten, psiarskie podjechały pod ten, pod sklep. Także w porę się stamtąd zmyliśmy. Ty, a może oni wyczaili ten, że bezpieczniki wyłączyliśmy.
Uff.
Nie wiem, może jakiś alarm się włączył. Jak wyłączaliśmy te bezpieczniki.
Może.
A no może coś być.
Nie wiem, dziwna sprawa. Dobra, yy, Matthew, prowadź do tego mieszkania. Tylko jakąś taką zawiłą trasą, tak? Taką jakbyście ją uciekali.
Dobra, no to najchętniej, no to dawaj, dawaj za mną zresztą.
Czekajcie, już sobie zdejmę maskę. On ma to, ludzie, mieszkanie, to Richard Majestic, a to jest bardzo blisko stąd, to jest, nie wiem, kilometr? Także mogliby tutaj zgrabnie uciec. Jeżeli im to odpowiada, tak? I jeżeli nie będą mieć ogona, bo może być tak, że będą mieć ogon i będą musieli dalej jakoś wiać.
O kurde, się odbiłem trochę. Dobra, jesteśmy. O, kozak!
No i tutaj myślę, żeby motocykle schować.
Ty, a nie będzie ich widać z ulicy? Czekaj, ja idę zobaczyć. Ty, nie widać tych motocyklów w ogóle. Z tej perspektywy na bank. Z tej perspektywy może trochę bardziej, ale oni bardziej przyjadą od strony plaży, nie? Chociaż nie, w tej, z tej... Nie, no tutaj też się nie rzucają w oczy. Zarąbiście. Ty, słuchajcie, powiem wam, że kozak, nie? Nie widać tych motocyklów w ogóle z ulicy, także one mogą tutaj pozostać. Czyli co, dalszym waszym planem będzie wejście do mieszkania i przebranie się, nie?
No i gitara.
Tak, i później przeczekanie jakiś moment.
Mhm.
Dobra, a czyli robicie tak, chowacie, chowacie pieniądze w mieszkaniu, przebieracie się, czekacie. Znaczy wiecie co, nie wiem, czy to jest dobry moment, żebyście tutaj ten, ee, stali. Znaczy żebyście tutaj czekali, bo jakby zauważyli te Sanchezy, to mogą się skapnąć, że może jesteście tutaj w tym wieżowcu. Także może bym od razu schował pieniądze, przebrałbym się i bym od razu gdzieś wyszedł. Bez motocyklów, motocykle bym tu zostawił.
No tak, tak, no przed nie wiem, byśmy się gdzieś spotkali na centrum albo coś tutaj z Michaelem.
Ja bym poszedł do fryzjera wtedy, żeby ten, żeby przemalować te włosy w ogóle.
Dobra, ale ogółem, ogółem kozak plan.
No, no to...
Tylko no wiecie, że jak będziecie mieć tutaj ogon, to, to będziecie musieli pomyśleć wtedy nad planem B. I wtedy może się tutaj wkraść mała spontaniczność. Ale myślę, że zgubicie ten ogon.
No, no, no.
No, wiadomo.
No też, no wiecie, dwa napady naraz, no to będziecie mieć mniejsze siły policyjne na pewno na ogonie, albo nawet i żadne. Może się skupią na nas wtedy.
No tak.
Dobra, no to się zwijamy stąd, no to mamy chyba już z góry ustalone co i jak. Tylko, yy, wiecie, musicie wyciągnąć... Chociaż nie no, w sumie nie musicie wyciągać bezpiecznika, od razu wjedziecie z maskami, nie? To
No, no, no.
No tak.
kamery was nie uchwycą.
Da radę.
My też chyba nie będziemy kamer wyłączać, bo od razu wjedziemy z maskami. Tylko tutaj chcieliśmy normalnie obadać teren teraz, nie? Bez przypału.
No tak, tak.
Jaki jest układ kamer i nie chcieliśmy na siebie zwracać uwagi, dobra. No to chyba wszystko ustalone.
Najwyżej się posiedzi sto trzydzieści.
Dobra, panowie. Trzeba się skontaktować z resztą ekipy i musimy ogarnąć z tymi Sanchezami, bo musimy tutaj zdrapać te numery seryjne. E, musimy mieć jakieś ubranie na napad. No i musimy się zająć komunikacją radiową, tak?
No.
Musimy skombinować tą komunikację radiową.
No tak, to
Dobra.
Dobra.
w takim razie gdzie się spotykamy?
Wiecie co? Yy, na razie sobie jedźcie gdzieś, jak macie coś do załatwienia. Zaraz zgadam się, z- pogadam z resztą, się gdzieś umówimy, okej? Dam wam cynk. Gdzie się spotykamy znowu.
Okej.
Dawaj Madu do bankomatu.
Dobra, na razie.
Cześć.
To ludzie, jak to wypali, <laughs> to to będzie gruba akcja, nie? Znaczy no gruba, no może nie za duże pieniądze, ale możemy zrobić taki mindfuck policji, że to się w głowie nie mieści. Jeszcze myślałem, ludzie, nad tym, bo tam fajnie można górą uciec, wiecie, tutaj na to centrum handlowe, to jest takie centrum handlowe, nie pamiętam, jak się nazywało, ale w dużym stopniu jest ono też zadaszone i na przykład jakby ich śmigłowiec też śledził, to by mogliby się tam jakoś fajnie schować. Tutaj no ze śmigłowcem mogą mieć większy przy- przypał, ale myślę, że dadzą sobie radę. Chociaż też jest mała szansa, że będzie śmigłowiec w akcji, ale jak będzie, to, to zrobi się troszeczkę nerwowo, no to, to na pewno. A to można do metra też zjechać. Chociaż myślę, że metro sobie odpuścimy, że nie będziemy wiać, nie będziemy wiać do metra. Metro sobie zostawimy na inne akcje. Dobra, słuchajcie, myślę, że na tym pierwsze przygotowania skończymy. Czyli jest usta- są ustalone cele, każdy wie, jakie ma zadanie, jest ustalony plan. Czy to samego napadu, czy to drogi ucieczki. Napadamy trzy... Napadamy dwa sklepy jednocześnie. Tu trzy osoby, tam trzy osoby. Dwóch zakładników postawionych, dwóch, dwóch napastników, gdzie jeden będzie dyskutował z policją, jeden będzie się zajmował wy- wyciąganiem pieniędzy z tego sklepu. No i też się tak zastanawiam, czy by na przykład nie rozpocząć jednego napadu, tym tego w mieście, poczekać, ile jednostek się policyjnych zjawi na miejscu i później i da, im dać cynk w tym drugim sklepie, tak, żeby już zaczęli, że jest tyle, tyle policji. A później obserwować, co, co ta policja będzie robiła, czy, czy odjadą z tego miejsca kilka jednostek, czy, czy zostaną na miejscu i tam będą mieć pusto, ewentualnie jakiś inny patrol pojedzie, bo też nie jest powiedziane, ludzie, że wszystkie siły policyjne się rzucą do napadu. Chociaż wydaje mi się, że oni lubią napady i bym się też nie zdziwił, jakby wszystko, wszystko rzucili, rzucili na ten sklep. Ale zobaczymy też, jak policja będzie się zachowywała, będziemy ich bacznie obserwować. Także dobra, tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. W kolejnym sobie przygotujemy... W kolejnym sobie przygotu- przygotujemy tą komunikację radiową, e, przygotujemy sobie zdrapywanie numerów, rejestracji tutaj nie ma, ale są numery tutaj na, na kierownicy seryjne, także te numery trzeba zdrapać. I też ogarniemy już ubiór. No i myślę, że przejdziemy już do działania. Także tyle w tym odcinku, jeżeli wam się podobał, to zachęcam was do pozostawienia łapeczki w górę. No a my widzimy się w kolejnym materiale, także do zobaczenia wszystkim, cześć!